FutboLufka. Dziś bardzo poważny temat. Polscy sędziowie, jest taki okrzyk i jak dokończymy? Fajni panowie czy nie fajni panowie?
Wizualnie coraz lepiej widać, że siłownia, że prezentują się dobrze, ale no słabi, słabi tak jak i na całym świecie. Dlaczego są słabi?
Nie ma dobrych sędziów?
Nie ma. A dlatego, że nie grali w piłkę. I to jest ich problem. Bo piłkę trzeba też czuć. I nieraz faule, które są na boisku, to wynikają z przypadku. A oni nieraz myślą, że to jest złośliwie. Gdyby grał sam w piłkę, to by to czuł. I oni tego nie czują, ci chłopacy. Kiedy jest ręka przypadkowa, mają problem, kiedy jest ręka przypadkowa, wary, nie wary, cuda, niewidy. Ci chłopacy już ręce do tyłu biorą, żeby tylko nie dostać strzału. I ja mówię, jakiś głupi przepis, że oni, nie wiem, to już tam lat mają 40 czy 50, że już nie wolno im sędziować. I oni biorą, tak, i biorą tych młodych chłopaków, przecież jak szybko trzeba już rozpocząć karierę tą sędziowską, żeby te szczebelki pokonać, tak?
W tych najwyższych ligach.
Od tej waszej ligi idzie, idzie, idzie. On nieraz potrzebuje 15 lat, żeby na boisko ekstraklasy.
No tam to dopiero podobno jakieś układy są, że tym, co zaczynają, to nie mogą się w ogóle przedostać, bo tam jest wszystko ustawione.
A teraz ostatnio czytałem, tak. Nie, dostali teraz takie trudne pytania, tak. Tak. Czy bramkarz może przed wybiciem piątki kufel piwa walnąć i nie wiedzieli, co napisać. Niby takie cuda niewidy mieli. Tam pan chyba Przesmycki tam ich egzaminował i nie wiem, tylko 20 na iluś tam zdało, wiedziało, nie, o co chodzi. Dlatego do sędziów mają dużą pomoc teraz. Mają dużą pomoc przez to, że ten VAR, że te wszystkie cofnięcia, kamerki, ale im więcej tego VAR-u, a jest coraz więcej, to świadczy o słabości sędziego, tak? Bo on nie umie tej decyzji podjąć i to nie, że jest szybsza piłka.
A jak jeszcze po warze podejmie złą decyzję, to jest dopiero jajco.
Tak, no i tak to wygląda, że każdy mecz jest jak oglądałem ostatnio chyba było Ajax Amsterdam, tak? Chyba grał, ojej, z Realem.
Z Realem. O, to nawet ja wiem, <laughs> zagrał z Realem.
I nasz, no, tych meczy jest tak dużo, że trzeba łapać, łapać, tak. I 1-0 było dla Ajaxu, no i sędzia na środek, wszystko fajnie, no ale nasz polski guru, sędzia wdusił, nie, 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 tam było coś nie tak, no i o centymetr, tam było tyle błędów, ten Courtois narobił, że tą bramkę za to, że takie kalectwo odwalił, już powinni zaliczyć i ten, ale to było analizowane potem, nie, nie, bo jedna wysokość to nie, bramka była, był strzał, odbił, dobili na piątym metrze, duży zwierzak zarabiający milion na tydzień, więc trzeba od niego wymagać i chłopcy tam z Ajaxu strzelili bramkę, powinni dać się im pocieszyć, nie, odwołali.
I chyba przegrał.
Piękna atmosfera na tym stadionie.
No to może się dali pocieszyć, a potem odwołali.
No i polski sędzia znowu zabłysnął i zawsze ten sam, tak, zawsze ten sam. Kiedyś tam w jakimś meczu też chyba, nie wiem czy z Realem, był rzut karny, wszyscy widzieli, nawet dziadek.
I nie był to Wit Żelazko.
<laughs> Nie, Wit Żelazko nie był. I dlatego na pewno starają się, na pewno mają bardzo fajne warunki, dużo szkoleń. Na tych szkoleniach uczą ich na pewno, bo widzę, jak do nas się ci sędziowie odnoszą, jak my podejdziemy za blisko, od razu ta buta, taka pewność siebie. A młodzi chłopacy, on powinien normalnie jeszcze w piłkę grać, a on już jest pan sędzia i proszę odejść, bo zaraz wyrzucę jakieś.
No a to nie powinno być tak, że najpierw ma grać piłkę, a dopiero później na piłkarskiej emeryturze sędziować?
Tak powinno to być, bo przecież ja na takiego emeryta wyglądam, ja bym to dobrze posędziował. Naprawdę czuję to granie i myślę, że nie byłoby to źle i jeszcze bym takie 3 lata mógł im posędziować, no nawet za darmo, żeby chłopaków nie denerwować, wytłumaczyć. A tu mówię, szkolimy, szkolimy tych dzieciaczków, a oni zapomnieli w piłkę pograć. Bo jak pograł na podwórku, no to nie jest granie. To trzeba wiedzieć, kiedy jest złośliwy faul. Ostatnio chyba jakaś też czerwona, Ramos dostał chyba czerwoną kartkę, tak? Bo chciał nożycami bramkę strzelić. I też powtórka pokazuje, że nie trafił gościa, ten tam poszedł głową, ale tu nogi były. I to nie jest faul na żółtą kartkę, to jest niby niebezpieczna gra, tak? I dostał drugą żółtą, czerwona i to był błąd. I to nie trzeba być wielkim sędzią, kończyć jakieś kursy i wysłuchiwać setki godzin jakiegoś fachowca, który też nie grał w piłkę, że Ramos dostał czerwoną kartkę. Nie dostał, bo to było, mówię, on był skoncentrowany na piłce, 92, Real przegrywa 2-1 i poszedł do ataku, żeby strzelić. Piłkę on dostał, przeciwnik chciał mu głową wybić, więc po co się pchał tą głowę do jego nogi i nie trafił go. Wyglądało to, jakby trafił. I teraz ten wystraszony, że ten tam udał, ale gdyby grał, powiedział, oho, to nie był faul. I takich obrazków jest dużo. Dużo z tego, że sędzia piłkarski nie czuje tego ducha sportu i wy się na tym też na pewno łapiecie, nawet na tym waszym poziomie.
Może lepiej bez sędziów grać.
Nieraz tak, bo jak jest fajna, inteligentna drużyna i tak, ja znam, ja też im sędziuję, tym swoim chłopakom, podzielimy się, mam ten gwizdek, go nie używam wcale. I o, aut był, aut był. Ja mówię, był aut? No był. No ja mówię, no to jak był aut, to sobie dajcie, ja mówię, faul. Ja mówię, kopnąłeś go? Kopnąłem. Ja mówię, no to karny, tak. I tak też by było można, ale to już są za wysokie pieniądze, no kto się przyzna, tak?
No tak.
Jest finał Ligi Mistrzów, czy tam jakiś, czy Mistrzostwo Świata i wybije łokciem, i wybije do pustaka łokciem i powiedzą, przyznaj się, tak, a za to wybicie łokciem.
No dobra, ale bez sędziego, bo się nie nadaje.
Albo jestem mistrzem świata, albo frajerem. No nie przyznam się, bo gdzie łokciem, gdzie tu dostałem, w ucho dostałem, tak, że w pewnym momencie nie, no po to się gra, żeby wygrywać mecze i ci sędziowie są potrzebni, ale nieraz powinni iść sobie też pograć, iść sobie pograć do takiej drużyny. Oni robią te przygotowania. Ja kiedyś zimą w tych biednych klubach, jak trenowałem, musieliśmy mieć sędziego i ten sędzia nas kasował za pieniądze. Ja mówię, sparingi.
Sparingi. Zimowe sparingi, tak. I to jest...
Tak, zimowe sparingi za kasę. Ja poszedłem do okręgu.
I to trzeba zgłaszać.
Tak, ja powiedziałem, panowie, weźcie 10 najsłabszych w tej waszej tabelce i oni za karę, w cudzysłowie, Będą nam sędziować te sparingi za darmo, bo oni w tym momencie się uczą, oni mogą się z nami konsultować. No co ty tam wymyślasz? Ja mówię, dlaczego? My ledwo na piłki mamy, my ledwo na szatnię mamy, a jeszcze sędzia, on tutaj, jak to przeczytam, do mnie raz 5 stówek jest. Ja mówię, no jaja to są, kurde, mole szatnie mu się da, to się da i jeszcze to musimy.
I stąd czasem są sparingi tak zatajane, żeby właśnie nie było na to, że wzięło się sędziego i posędziował poza związkiem.
Tak. No i dlatego to... No nie, sędziowanie jest słabe, no ale to my się już do tego wszyscy przyzwyczailiśmy. Kiedyś było skorumpowane, a teraz jest słabe, ale to nie tylko nasi sędziowie, wszyscy.
A czy w niższych ligach potrzebny jest dobry sędzia? Tam grają piłkarze, powiedzmy, średni. Czy tam jest wymagane dobre sędziowanie? Bo jestem na meczach i ludzie są wkurwieni, że sędzia czegoś tam nie podyktował karnego albo coś. No, słabi piłkarze, czy potrzebny jest tam dobry arbiter?
Czy jak jest słaby poziom w szkole, w klasie, to po co dać im dobrego nauczyciela? Dajmy mu tumana, niech ich tam uczy, że 3 razy 3 17, tak? No właśnie.
Ale sędzia nie uczy.
Ale uczy też, bo właśnie dobry sędzia powie mu, słuchaj chłopak, odejdź, bądź tego, i może z nim nawet porozmawiać, jest rzut wolny, nauczy go przepisów, nauczy go i gdzieś potem jest trener, trener nauczy go dobrego grania, ten dobrego myślenia i nie mamy piłkarskiego debila, tak? Czyli jest dobry, jeżeli jest możliwość dać dobrego sędziego, ale jest dobrym sędzią, on musi być dobrym, musi być zauważony, tak jak i dobry piłkarz i z tej niższej ligi niech idzie raz, dwa, bo sędziowie mi też kiedyś z mojego Starogardu Gdańskiego, potem się dowiedziałem, sędziowie ułatwiali karierę, bo kiedyś nie było telewizji, mediów, tego wszystkiego, całego cyrku i przebić się gdzieś bardzo, bardzo wysoko to było ciężko, a poziom piłkarski był bardzo duży, bo kiedyś była ta polska pierwsza liga, druga liga, trzecia liga, trzecia liga, to byli wszyscy chłopacy zatrudnieni w zakładach pracy, oddelegowani.
Że kiedyś był wyższy poziom niż teraz, tak?
Tak, był wyższy poziom, bo byli zatrudniani w pracy na etatach, oddelegowani do grania w piłkę. I jeździliśmy w trzeciej lidze do Czechosłowacji, do NRD, mierzyliśmy się z Hanzą Rostock, z jakimiś Dynamo Dresden.
No to może teraz też ci zawodnicy powinni być zatrudniani w fabrykach.
Tak, ale dzisiaj nie mamy fabryk, tak? Dzisiaj jest prywatny sponsor, ich zatrudnia, kombinuje, dostaje, telewizja płaci, więc my nie wrócimy, nie wrócimy.
No nie, no nie wierzę, że zawodnik będzie <laughs> chodził do fabryki i potem trenował i on będzie lepszy niż...
Nie będzie, nie będzie, dlatego u nas taka jest sytuacja, że my dziękujemy naszym sponsorom, że ich zatrudniają, bo są opłaceni, składki, głupoty, ubezpieczeni, nawet jak mu w piłce nie wyjdzie, a 3 lata pracuje w jachtach, tak, to on już to ma gdzieś tam kiedyś do jakiejś emeryturki, tak, że my też ich przez to wychowujemy, edukujemy i nie zawsze każdy musi być piłkarzem.
I dlatego ta poprzeczka u mnie troszeczkę jest wyżej zawieszona, aniżeli na trzecioligowym poziomie. Ja im zawiesiłem bardzo wysoko. U mnie piłkarze trenują tak, jak ja bym miał zespół ekstraklasy. Wiadomo, że nie dochodzą do tego poziomu. Na dzisiaj tam była taka plaża, bieganie i powiedziałem, dzisiejszy nasz trening, chłopacy, nie ma się nic do moich treningów, gdzie po tym piachu nieraz trzeba było i 10 km biegać. A my to dzisiaj zrobimy może 2-3 km. To zobaczcie, jakie to są różnice. Pomnóżmy to przez lata, sezony, to zobaczcie, gdzie to jest. I tak samo będzie, mówię, z bokserem, który pierdziulnie gruszkę 2000 razy, a z bokserem, który jednego plaskacza da, tak? No to jest, to gdzieś musi zaprocentować. Jeżeli są dwa...
No ten, kto da jednego, to jest na świeżości.
No ale to ten prawdziwy bokser tego nie odczuje, tak? Przyjmie i odda. Jak odda, to już wtedy tego z jednego nie ma co zbierać. I dlatego tak to wszystko wygląda i sędzia właśnie w tych niższych klasach, dlaczego ma przychodzić hałę? Dlaczego ma przyjść jakiś grubas, spocony, jeszcze pyskować i jeszcze zagwiżdże źle, dzieciak krzyknie, ale panie sędzio, mówię, zamknij się frajerze.
No bo to jest pasja. No tak samo jak jest pasja dla tych, co grają, no tak samo pasja dla tych, co sędziują.
No. Tak, ale róbmy to porządnie, tak?
No.
No, my tu porządnie siedzimy i niech oni porządnie sędziują, niech ci porządnie grają i tak.
No niech ci porządnie grają, ale to nie jest takie do końca wykonalne.
No, dlatego po co macie się wkurzać, po co kibice mają się wkurzać, bo przyszedł jakiś ogórek i chce być sędzią.
No nie wiem, dla mnie błędy sędziowskie są elementem gry.
No.
No. Tak samo jak zawodnik nie potrafi strzelić 3 metrów na pustą bramkę, tak samo sędzia może źle spalonego ocenić.
Tak.
No.
To jest bardzo ciężko. Nieraz wziąłem się za liniowego i to jest bardzo ciężko. I tych nie będę krytykował.
A w B-klasie jeszcze jest jeden sędzia, nie ma często asystentów.
W ogóle nie ma, nie.
Asystent jest jeden.
I jak prosi i prosi jakiegoś tam Józka, a on mówi, nie chcę.
Ja to często słyszę, że panowie, przed meczem, tam sędzia zwołuje kapitanów, mówi: panowie, ale spalone to tak do 2 metrów tolerancja, bo wiecie, no.
No.
<laughs>
Jak się ktoś urwie sam na sam, to jest spalony, bo nie ma szans, żeby się urwał, nie? Ale jak gdzieś tego... Nie, no to jest ten cały urok, nie? Ten folklor, tak. Ale z tego też niektórzy robią kariery i sędziowskie, i piłkarskie.
A jak to jest, trudniej być sędzią, czy trudniej być na przykład trenerem i piłkarzem?
Każdy ma trudno. Każdy ma bardzo trudno. Bo i sędzia, rozmawialiśmy o tych egzaminach, o tych obserwatorach, nie? Bo wystarczy, że ten obserwator ma trzech takich swoich ulubieńców, a jeden tylko może do ekstraklasy być wciągnięty.
A kto ma największą presję?
No. Słaby. Słaby ma największą presję. Czyli słaby piłkarz ma presję, słaby trener ma presję i słaby sędzia ma presję. Ja jak zjeżdżałem w Gelsenkirchen z tych schodami w dół i wiedziałem, że tam jest 80 tysięcy ludzi, mówię, Boże, żeby ten mecz się nie skończył.
A tu nieraz przyjdzie 500 osób i piłkarz, ja pierdzielę, ale przyszło. No to po co ty to robisz? Przecież jak ja bym był aktorem w teatrze, tak, i wychodzę na scenę, nauczyłem się tam jakiegoś wierszyka, a popatrzę, tylko sprzątaczka w rogu, tam gdzieś moja znajoma, to po co się tego uczyłem? Ale jak przyjdą ludzie, garnitury, panie wystrojone, no to chce się grać, tak? Więc słaby ma presję ze wszystkim, tak? No się boi. No, idzie na naukę jazdy i o ja pierdzielę, gdzie tu jest kluczyk, gdzie to włożyć i się trzęsie, tak? No ma presję, bo nie umie jeździć, nie?
Ale z krytyką, ciężko sobie poradzić z krytyką, jak się jest sędzią. Ja miałem taką sytuację.
Ale my ciągle jesteśmy krytykowani. No, to ja jestem największym frajerem zawsze. No, przegrałem jakiś tu sparring teraz śmieszny, o Jezus, już jest lekki kociopik. Także mamy tutaj mecz, inauguracja derby z Huraganem Morą. To jest tak jak ja kiedyś mówię, Arka Lechia, Lechia Bałtyk, czy Schalke Dortmund, tak? No i już presja rośnie u wszystkich. I u mnie też, ja muszę sobie z tym radzić, no bo ręce muszą, nie mogę panikować.
No dobra, ale piłkarz sam potrenuje, wyjdzie. A i miałem taką sytuację, że kiedyś właśnie byłem na meczu B-klasy. Sędzia, okej, była jakaś bramka i piłka <laughs> przeleciała przez dziurę w siatce. Tak, taka była konkretna dziura. Ja to sfilmowałem, puściłem. No i tak, <laughs> jakie były konsekwencje?
Czyli VAR.
Ja to oczywiście puściłem dla jaj, bo to jajo. No, zawodnik strzela jakiegoś farfocla, wpada farfocel, piłka wypada z siatki, potem zachodzę z drugiej strony, patrzę, dziura, no wielka, strasznie. No jakie konsekwencje dla sędziego? No to, że był tam...
Ale co, nie uznał tej bramki?
Nie no, uznał tą bramkę, oczywiście, że uznał tę bramkę, tylko że nie sprawdził siatki przed meczem.
Że nie sprawdził siatki przed meczem.
I później na grupie dyskusyjnej sędziowskiej tam mi donieśli, że był po prostu jebany. Był po prostu jebany, nie chcemy, co to za sędzia? No nie chcemy takich sędziów nawet w B-klasie.
I prawidłowo, i prawidłowo, i prawidłowo.
No i dobrze. I
Bo teraz ten
nie poradził sobie, nie poradził sobie, nie poradził sobie i <laughs> przestał, zakończył karierę.
chłopak, który... No tak.
No i się głupio się zrobiło, że zakończył karierę przez jakąś akcję, którą ten, ale rozumiem, że właśnie
No bo teraz bierzmy tak. Ale to jest wymóg. To jest wymóg, tak.
jest presja.
Nawet na tych... Dzisiaj Liga Mistrzów rusza i oni wychodzą, wpierw w garniturach, wchodzą po tym boisku, patrzą, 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 siatki dotykają, oglądają, oglądają, wychodzą i za chwilę mecz się jeszcze nie rozpoczął, oni dalej te siatki. No to tak to ma wyglądać, no.
To w lidze tanzańskiej tak ostatnio widziałem. Rzut karny był i piłka w lidze tanzańskiej rzut karny i piłka strzelił w środek bramki i piłka przeleciała przez siatkę.
Muszę obejrzeć tą ligę. To nawet tam była dziura.
<laughs> Przez siatkę przeleciała i spokojnie, nikt nie robił żadnych problemów.
Nie, jest.
Nie? A tutaj w B-klasie przeleciała przez dziurę i...
Nie. No dobrze, ale teraz ten chłopak co strzelił i sędzia by mu tego nie uznał, tak? Jakby się czuł ten piłkarzyk, no. I może jakiś młody chłopak marzył o pierwszej bramce, a to by mu nie uznał.
No nie, no to...
Powiedział, nie było, poleciała w buraki, co mi tu pierdzielisz, no. To na boiskach Bundesligi z tego czasu było takie coś. Nürnberg, Bayern, Hellmann, Tak, reprezentant Niemiec, Helma strzelił obok, piętą i patrzy, ten uznaje i bieg, no.
A było, jaka bramka obok Obok słupka.
Czyli Kießling ostatnio w Leverkusen, też takie coś. Się go pyta sędzia, była czy nie? On tak, była, była. Potem pokazywali, że z boku wpadła, bo była dziura w siatce, gdzieś tam się oderwało. Czyli nie, to jest bardzo ważna rzecz. To pilot wchodzi i nie sprawdza samolotu, tak? I potem leci mój, ty, paliwa nam zabrakło, ja pierdzielę, no, nad oceanem.
No nie no, to nie porównujmy lotu samolotem do meczu B-klasy, no.
No, to jest to samo. Gdzie? Każdy ma swoją działkę do obrobienia.
O odpowiedzialności, no.
No. Piwo smakuje? No.
Nie.
No to trzeba opierdzielić, bo ktoś sobie jaja robi, no.
<laughs> Jak widać, nie smakuje.
Zakryjemy sponsora.
Idę zaraz opierdzielić, bo nie, w ogóle mi nie wchodzi.
Zakryjemy sponsora, no. No nie o to chodzi właśnie, no. I mamy prawo krytykować, nie? I teraz ten, który to piwo, zaraz się dowiemy i są lepsze. Są lepsi i gorsi, nie? I gorsi dlaczego mają być ponad lepszymi?
No nie do końca właśnie.
Chociaż w zawodzie trenera, no pochwalę się, no, nie uważam się gorszy od tych, co są w Ekstraklasie, no. Ale nie żałuję, że jestem w Ostródzie, tak? Ale że to nieraz lepsi piłkarze nie grają w Ekstraklasie. I to też nad tym ubolewam, bo trener to jest rzecz umowna, tak? Bo we dwójkę możemy reprezentację wziąć, no tej Indonezji nawet, tak? I kto wie, czy nie będą mieli lepszych wyników, aniżeli tam obecna kadra. Mają kadrę jakąś, bo tych to nie śledzę.
Indonezja?
No to coś musi mieć, jak mają ligę, to muszą mieć kadrę.
Chyba nie grali teraz w Pucharze Azji, więc podejrzewam, że tam nie wymiatają.
No, więc jakby nas wzięli, kto ten zagwarantuje nam. Czyli to jest taka umowna, jednemu trener pasuje taki, drugiemu taki, nie? Generalnie w seniorskiej piłce to wszystko powinno spoczywać na piłkarzach. Oni ciągną trenera. Jesteś dzięki drużynie seniorskiej dobrym trenerem. Jeżeli ja wszedłbym do drugiej ligi, tak, z tymi chłopakami, co mam, no to będę bardzo dobrym trenerem. Ale czy oni mnie tam wciągną? No co ja mam teraz dla nich zrobić? Mogę ich się zapytać, a jak chcecie trenować? No, jakby chcieli 5 piw dziennie, kupię im. Czy to będzie gwarancja na awans? Czyli trener ma bardzo mały wpływ na seniora. Patrzmy na tą polską ekstraklasę. No Adam Nawałka. No, jak ktoś powie, że się nie zna na piłce, no to trochę bełkocze, tak? I no i jak wystartował z tym Lechem Poznań. Ja już tam nie chcę o sumach mówić dla sztabu trenerskiego, ile wyciągnął.
No, na mistrza idą, na mistrza idą.
No zobaczymy, nie? Mają teraz bardzo fajny mecz na przełamanie, jedni i drudzy, nie? Ktoś się połamie, nie? Legia, Lech, nie? Czy Lech, Legia, tak to idzie. Czyli też tutaj mówię, trener to jest rzecz umowna, ale czy jesteśmy na dole, czy u góry, ja zawsze wymagam od każdego 100% zaangażowania w tym, co robi. Jeżeli u was był sędzia, który sobie nie poradził z presją, no bo zawalił, ewidentnie zawalił. To jest jego zakichany obowiązek. Sprawdzić, czy piłka w miarę nie zamięka, tak? Czy siatki są, czy piłkarze mają odpowiednie buty, żeby sobie krzywdy nie zrobić.
No okej, ale ci piłkarze też zawalają.
No.
Czy sędzia też ma prawo zawalić?
No dobrze, dlatego...
Ja rozumiem, że tu jest Piłkarze nie zarabiają, a sędzia dostaje tam jednak jakieś tam kwoty i...
No więc wymagają od niego tak. Bo gdyby jeszcze po tym meczu powiedział, dobra, zawaliłem, weźcie te pieniądze dla siebie.
Ale to jednak jest ósma liga, no. To jednak jest ósma liga.
Nie ma znaczenia. Przychodzą kibice, co się denerwują, jesteście wy, którzy też serduszko wkładacie, no to jest wasza jakaś pasja.
Ale błędy ludzkie są elementem gry.
No tak, no ale jak jeden ciągle te same błędy popełnia, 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 jeszcze potem krytykuje, no to już jest bardzo źle.
Pomyślałem, że skoro jest wymóg młodzieżowca, to właśnie w tych niższych ligach powinien być wymóg takiego starego dziada.
Jak ja mój poziom grania w Schalke obniżyłem do poziomu Niemca, pożegnali mnie Ruki-Cuki. Opakowują nam tą polską ekstraklasę, jaka ona piękna, jaka cudowna, jak wspaniale ten, zobacz, przyjął piszczelem na 3 metry. No.